No i co tam, mordzia? Na meczyk chyba jakiś dzisiaj lecimy, co? Na jak? Na jak? No pronto, pronto, mordzia. No to co, jakiś browarek chyba przed tym by się walnęło, co nie? Na jak? Na jak? To zawijamy, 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 mordziunia, zawijamy, zawijamy. Mimo miliardowej oglądalności meczu Argentyna-Francja na ubiegłorocznym Mundialu Mistrzostw Świata, kibicowanie tak naprawdę odchodzi od swych pierwotnych korzeni. Kim jest kibic industrialny? Do czego są nam potrzebni kibole, których lubimy tak nazywa? Pomimo ponoć miliardowej, ponad miliardowej oglądalności finału Mistrzostw Świata w ubiegłym roku, kibicowanie tak naprawdę dzisiaj odchodzi od swych pierwotnych korzeni. Kim jest kibic industrialny? Jak zmieniło się kibicowanie na przestrzeni lat? I dlaczego tak zwani chuligani czy kibole, których lubimy tak nazywać, są bardzo istotnym elementem współczesnej piłki? Zapraszam Was na najnowszy odcinek. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o sporcie, trochę o ideach i trochę przede wszystkim o kibicowaniu. Zostaw subskrypcję i zostaw jakiś komentarz na dole, czy się podoba. Dawajcie.
Pierwotny kibic został dziś wyparty przez konsumeryzm i supermarketyzację współczesnego sportu. To znaczy dzisiaj wszyscy fani na stadionach mają funkcjonować na podobnych schematach. Przyjścia na stadion, kupienia kiełbaski, wydania pieniędzy w sklepiku, a potem siedzenia cicho. Profesor Harald Lange z Uniwersytetu w Würzburgu, wieloletni badacz zachowań kibiców, mówił w rozmowie z serwisem Deutsche Welle, że piłka nożna ześlizgnęła się w hierarchii wartości kibiców. Chodzi o to, że dziś zainteresowanie piłką maleje, ponieważ jest to związane ze zjawiskiem deemocjonalizacji piłki nożnej. Badacz odniósł się tutaj do tego, że w trakcie pandemii puste trybuny pokazały kibicom, że piłkarze mogą się bez nich odbyć i to tylko udowodniło, że bańka piłkarska jest oddalona od rzeczywistości. Kibic ma być tylko schematycznym konsumentem. W kontrze do tej postawy stoi tak zwany kibic industrialny, czyli kibic historyczny, starego typu, taki sprzed kilkudziesięciu lat. Kojarzony on jest z czasów, kiedy kluby piłkarskie nie były skomercjalizowane, były one źródłem tożsamości zbiorowej i wspólnotowej. Wtedy rozwój przemysłu przyciągał rzesze ludzi do miast, robotnicy i ich rodziny szukali nowej formy identyfikacji, więc kluby sportowe bardzo dobrze temu służyły.
No dobra, ale przyjrzyjmy się w ogóle zjawisku, a raczej definicji kibica industrialnego. Kim jest kibic industrialny tak zwanego starego typu i czym się różni od współczesnego, komercyjnego, ukierunkowanego na konsumpcję kibica piłkarskiego, mocno zglobalizowanego kibica, który może kibicować kilku klubom równocześnie. Jak uchwycić te różnice i tak naprawdę o co tutaj chodzi i dlaczego kibic industrialny tak naprawdę już nie istnieje, a czym się zajmował kilkadziesiąt lat temu, jak wyglądała jego pozycja lokalnie w jakimś klubie piłkarskim na całym świecie.
Badacze i socjologowie, którzy napisali artykuł pod nazwą Ostatni bastion antykonsumeryzmu – kibice industrialni w dobie komercjalizacji sportu, piszą, że nastawienie na zysk determinuje socjalizację kibiców przede wszystkim do roli konsumentów. Wierność i lojalność to nie są składowe, które przysłużą się generowaniu profitów, a kibic, który jest rentowny, to kibic, który chętnie zmieni obiekt zainteresowania, a tym samym nie będzie miał problemów z zakupem gadżetów w innych barwach, czy z akceptacją nowej nazwy klubu, zawierającej na przykład nazwę sponsora. Przykład Austria Salzburg na Red Bull Salzburg. Nazywa się to redefinicją kibicowania, to znaczy kluby działają tak, żeby zachowanie kibiców starego typu, tych, którzy mogą być niebezpieczni, wpisywało się w odgórne regulacje, a zatem by ich zachowanie na stadionie było w jak najmniejszym stopniu spontaniczne, a w jak największym przewidywalne, standardowe i łatwo poddające się kontroli. Ma one przypominać zachowanie klienta w zuniformizowanym sklepie, aniżeli jakiś ludyczny karnawał. Dlatego mamy do czynienia z wygaszaniem, a nawet umieraniem kibiców industrialnych starego typu, ponieważ zderzyli się oni ze ścianą współczesnego futbolu. Przeszkadza im poziom kontroli, więc ich zaangażowanie też wygasza. Wspólnoty kibiców różnych barw piłkarskich gotowi zawsze byli na prawie każdy rodzaj poświęceń. Kluby były dla nich religią praktykowaną przez najbardziej oddanych kibiców, jak przykładowo kibice Pogoni Szczecin, którzy pozostali wierni klubowi, mimo tego, że w roku 2007 spadł on z pierwszej ligi do czwartej.
Zatem dlaczego, parafrazując pewien znany tekst piosenki Maryli Rodowicz, prawdziwych kibiców już nie ma?
Tutaj śpieszę z odpowiedzią. Odpowiedź może być prosta, natomiast nie taka powszechna. Dziś kibiców industrialnych też zniechęca infrastruktura stadionowa, to znaczy generowanie nierówności na tych lepszych i gorszych. Władze klubów często kreują się z myślą o bardzo bogatych klientach, którzy mogą wykupić i urządzić sobie prywatne loże, tak zwane skyboxy, z których widok na murawę jest najatrakcyjniejszy. Uczestnictwo w takich widowiskach sportowych na stadionie stało się raczej aktem konsumpcji, a wygoda konsumpcyjna jest wyznaczona przez cenę zakupionego biletu. Miejsce na stadionie hali dzieli kibiców na tych lepszych i na tych gorszych. Przykładem jest stadion Legii Warszawa, gdzie cennik biletów wyróżnia kilka kategorii biletów w zależności od zajmowanego miejsca na stadionie. Podzielony jest on na tak zwanych kilka stref cenowych.
Jakie zatem wnioski niesie współczesna idea kibicowania na całym świecie? Co się zmieniło na gorsze i czy w ogóle wierność kibicowska jest dzisiaj istotna? Władze klubów często odchodzą od kibiców industrialnych, nie zależy im na trzymaniu tego typu kibica. Z tego powodu chcą tworzyć na przykład nowoczesne centra rozrywkowe nastawione na generowanie dochodów. Dziś świat wolnego rynku jest indywidualny, nastawiony na własne korzyści, zaś świat kibiców industrialnych, tych, których nazywamy często chuliganami, jest nastawiony na życie we wspólnocie, wierności klubowi. Ich świat pierwotnie opierał się na braterstwie i wierności, a dla właścicieli jest to przecież często kłopotliwy balast. Historyczny kibic starego typu dziś jest traktowany paradoksalnie, dlatego że z jednej strony jest balastem dla władz klubu, ale z drugiej strony trudno sobie wyobrazić bez niego jakikolwiek mecz, jakiekolwiek widowisko sportowe, ale przecież też często zagraża funkcjonowaniu klubom, które są nastawione na sprzedaż biletów. Ale te same władze klubu wiedzą, że kibic jest dużym kapitałem przecież, który może być wykorzystany PR-owo do celów marketingowych.
Czy zatem kibic industrialny, czyli tego starego typu, jest potrzebny z perspektywy dzisiejszej, skomercjalizowanej piłki nożnej? Czy atmosfera stadionowa, którą robią, jest istotnym elementem jakby tworzenia całego, wiecie, anturażu piłkarskiego? Czy zasłużenie nazywamy kibiców kibolami, a może chuliganów chuliganami? Czy raczej muszą oni być, żeby ta tożsamość klubowa była jakoś widoczna na pierwszy rzut oka? Ja zapytam was, a mam nadzieję, że w jakiś sposób odniesiecie się do tych pytań tam na dole w komentarzach. Dajcie znać, czy w ogóle kibicujecie jakiemuś zespołowi, jakiemuś klubowi piłkarskiemu, a może z całkiem innej dyscypliny sportowej, a może kibicujecie nawet reprezentacji Polski w piłce nożnej, chociaż trudna jest to miłość. Tak, no i dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba i widzimy się w następnym odcinku. Dajcie znać może, o czym zrobić następny odcinek, a ja nie powiem, komu kibicuję, bo nieważne. I tak miałem dzisiaj koszulkę tego klubu. Do zobaczenia, hej!